Stara babcia i przychyra, gdy na wiosnę wieje wiatr, to na miłość jej się zbiera i upływa kopę lat.
Jadka także próchno leci, lecz gdy ujrzy nóżki dwie, to ślepkami jeszcze świeci, gotów znów zakochać się.
Uch, ciak, ciak! Nie pomogą żadne cuda, ani zapach wonnych róż. Miłość nigdy się nie uda, kiedy starość przyjdzie już.
To co młode do starego nie pasuje, próżny trud. Wszyscy się śmieją z tego, nie pasuje z octem miód.
Ha, ha! Ciak, ciak! Gdy mąż stary, żonka młoda, każdy przyda mi. Dla przyjaciół to wygoda, ona kocha, on śpi.
Nie mąż młody, żonka stara, jemu tylko nieźle. Przyjaciółek przy nim chmara, ona śpi, on kocha się.
Uch, ciak, ciak!
Ciap, ciap.
A gdy są oboje młodzi, to sen słodki im się śni, amorowi się powodzi i jak w bajce płyną dni. Więc zastanów się, człowieku, zanim zdecydujesz się i w miłości licz się z wiekiem, to nie będzie tobie źle. To nie będzie tobie źle.
To nie będzie tobie źle.